Cześć! Witaj w Akademii Szkoły w Chmurze. W tym filmiku dowiesz się, jak użyć funkcji przeglądarki do usprawnienia pracy z Office 365. Aby nie przegapić kolejnych filmików, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału. Zaczynajmy! Większość funkcjonalności Office 365 działa w przeglądarce internetowej, dlatego niezależnie czy jesteś administratorem czy użytkownikiem Office 365, warto dobrze zapoznać się z możliwościami, jakie oferuje nam przeglądarka. W tym wideo będziemy omawiać przeglądarkę internetową Microsoft Edge, którą wybraliśmy z kilku istotnych powodów. Po pierwsze, Microsoft Edge jest przeglądarką instalowaną z Windows 10, więc jeśli jesteś użytkownikiem tego systemu, będziesz miał tą przeglądarkę już zainstalowaną. Kolejnym powodem, dla którego wybraliśmy przeglądarkę Microsoft Edge, jest funkcja Zainstaluj witrynę jako aplikację, która pozwala zainstalować każdą wybraną witrynę internetową jako aplikację na naszym urządzeniu. Tę funkcję będziemy omawiać głębiej w dalszej części tego filmiku. Microsoft Edge pozwala nam również równocześnie pracować na profilach różnych użytkowników z jednej przeglądarki. I od tej funkcji zaczniemy. Pamiętajmy też, że Edge jest produktem Microsoftu i wszystkie nowe funkcje, które wprowadza Microsoft, są pewnie najlepiej testowane na Edge'u. Więc jest duża szansa, że potencjalnych problemów związanych z nowymi funkcjami właśnie w Edge'u będzie najmniej. Jeśli nie masz jeszcze przeglądarki Microsoft Edge zainstalowanej na swoim urządzeniu, możesz ją pobrać ze strony microsoft.com/edge, wybierając swój system operacyjny i klikając Pobierz. Jeżeli używamy usługi Office 365, jest duża szansa, że korzystamy z więcej niż jednego konta tej usługi. Jeśli jesteśmy administratorem, oprócz swojego konta będziemy też mieli konta testowych nauczycieli i uczniów, a jeżeli jesteśmy nauczycielem, to pewnie współkorzystamy z komputera razem z członkami rodziny lub innymi nauczycielami. Czasem też uczymy w więcej niż jednej szkole. Zazwyczaj radzimy sobie z tym problemem, korzystając z różnych przeglądarek i jesteśmy zalogowani jednym kontem w Mozilla, innym w Edge, a jeszcze innym w Chromie. Edge pozwala nam zalogować się do wielu kont w jednej przeglądarce, tworząc tak zwane profile użytkowników. Klikając w ikonkę awatara w prawym górnym narożniku, rozwijamy listę naszych profili. Możemy stąd przełączać się między profilami i dodać nowe profile. Po wybraniu profilu otworzy nam się on w nowym oknie z zalogowanym danym użytkownikiem. Aby dodać nowy profil, klikamy ikonkę awatara, wybieramy Dodaj profil i klikamy Dodaj. Stąd możemy się zalogować do naszego konta Microsoft. Klikając ikonkę awatara możemy też wybrać opcję Zarządzaj ustawieniami profilu. Stąd klikamy trzy kropek i możemy albo usunąć profil, albo go edytować. W edycji możemy zmienić nazwę profilu i obraz, który wyświetla się jako nasz awatar, żeby móc łatwiej znaleźć i rozróżnić nasze profile.
Jeżeli korzystamy z przeglądarki, to wcześniej czy później coś zaczyna się źle wyświetlać lub coś przestaje działać. Musimy tu pamiętać, że kiedy pracujemy w przeglądarce, ta przeglądarka w tle buforuje pliki, dokumenty i obrazy. Dlatego w przypadku, gdy coś przestaje działać, zawsze warto wyczyścić naszą historię przeglądania. Aby to zrobić, klikamy w trzy kropki w prawym górnym narożniku i wybieramy Historia. Tutaj ponownie wybieramy trzy kropek i klikamy Wyczyść dane przeglądania. Możemy wybrać, czy chcemy wyczyścić historię przeglądania z ostatnich godzin, dni, tygodni lub całego okresu używania profilu. Możemy też wybrać typ danych, które chcemy wyczyścić. Ważne jest przede wszystkim zaznaczyć wspomniane buforowane obrazy i pliki. Klikamy Wyczyść teraz. Jest duża szansa, że ten właśnie proces rozwiąże problem, który mieliśmy z przeglądarką i to, co nam nie działało, zacznie nam poprawnie funkcjonować. Zanim wyczyścimy dane przeglądania, wcześniej możemy skorzystać z profilu gościa. Na dole listy profili znajdziemy pozycję Przeglądaj jako gość. Tutaj otworzy nam się karta bez żadnych wcześniejszych buforowanych danych i to potwierdzi, czy czyszczenie danych przeglądania rozwiąże nasze problemy. Microsoft Edge pozwala nam zainstalować każdą witrynę jako aplikację. W praktyce wybrana przez nas witryna będzie wyświetlana w oddzielnym oknie pozbawionym zbędnych elementów, takich jak paski ikon czy zakładki. Dodatkowo taka witryna będzie miała swoją własną ikonę. Dobrym przykładem jest tutaj Outlook, ponieważ normalnie jeśli posiadamy licencję A1, aplikacja Outlook jest dodatkowo płatna. Możemy jednak bezpłatnie zainstalować przeglądarkową wersję Outlook jako aplikację na naszym urządzeniu. Przejdźmy do witryny outlook.office.com. Wybieramy trzy kropek w prawym górnym narożniku i klikamy Aplikacje. Wybieramy Zainstaluj Outlook. Dostaniemy tutaj skrót do witryny w postaci ikonki, którą możemy przeciągnąć na nasz pulpit lub dodać do paska zadań, żeby mieć do niej szybki dostęp. Po kliknięciu na ikonkę naszej nowej aplikacji otwiera nam się nowe niezależne okno, wyczyszczone ze zbędnych dodatków. Zapisana w ten sposób witryna funkcjonuje bardzo podobnie do aplikacji i możemy dzięki temu szybko dostać się do naszej poczty lub jakiejkolwiek innej wybranej przez nas witryny. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania lub potrzebujesz dalszego wsparcia, zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Akademia Szkoły w Chmurze. Ofertę naszych szkoleń i usług, w tym certyfikowanych szkoleń z usługi Microsoft 365 dla edukacji, znajdziesz na naszej stronie szkolawchmurze.pl. Linki do naszej strony internetowej oraz grupy na Facebooku znajdziesz w opisie poniżej. Zachęcam również do wsparcia naszej aktywności i zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!